Pytani o najbardziej lekceważoną dolegliwość ciążową lekarze odpowiadają zgodnie: zaparcia. Jaki rzeczywiście mają wpływ na ciążę, jaki mają wpływ na zdrowie dziecka? Zapytaliśmy ginekologa doktora Tadeusza Oleszczuka. Zaparcia są dokuczliwe, ale nie wydają się poważną dolegliwością. Czy nie za bardzo je lekceważymy?
Jednym z najczęściej występujących problemów w ciąży, prowadzących do zaburzeń, jeśli chodzi o dalszy przebieg ciąży, do złego samopoczucia w ciąży, są zaparcia. Jest to objaw zaburzenia pracy przewodu pokarmowego. Jest to efekt nieprawidłowego odżywiania, bo jeśli mamy w przewodzie pokarmowym dużą ilość warzyw i te warzywa są dobrym podstawą do namnażania się probiotyków, to praca jelit jest prawidłowa, plus jeszcze aktywność fizyczna, która też bardzo mocno poprawia pracę jelit. Normą powinno być stolec raz dziennie, a nie raz na 3-4 dni. Często w diecie za dużo jest nabiału, cukrów, węglowodanów, a nie ma warzyw. Warzywa stanowią błonnik, który jest podstawą do namnażania się probiotyków i te powodują, że te warzywa wypełniają treść jelita i mamy dzięki temu stolec raz dziennie. Nie powinno być zaburzeń też typu 5 razy dziennie stolec, czy stosowanie leków przeczyszczających, bo to jest przeciwwskazane w ciąży, nie wolno tego stosować. Czyli prawidłowe nawodnienie, prawidłowe odżywianie z dużą ilością warzyw, z przewagą warzyw będzie powodowało to, że możemy się skupić na tym, żeby ten stolec był raz dziennie. I to nas bardzo ładnie zlikwiduje wiele objawów, które nawet nie wiążemy, że to mamy przez to, że są zaparcia. Bardzo ważny temat.
A jeżeli już się pojawiły i mamy wrażenie, że jednak nasza dieta obfituje w warzywa, co jeszcze można jeść albo jakie preparaty może przyjmować, żeby jednak wyrównać i wyregulować ten stolec?
Żadna ciężarna nie oparła mi się w leczeniu zaparć, jeżeli zaczęła stosować 2-3 razy dziennie 2-3 łyżki mielonego siemienia lnianego plus probiotyk. Nie ma opcji, tam jest dużo błonnika, probiotyk ten błonnik wykorzysta, będzie śluz w jelicie i będzie stolec. Nie ma opcji, żeby się coś działo nie tak. Czyli 2-3 razy dziennie 2-3 duże łyżki mielonego siemienia lnianego zalane ciepłą wodą plus probiotyk na noc, czy w ciągu dnia na przykład jeden z probiotyków. Bardzo dobrze reguluje pracę jelit.
Jakie mogą być skutki przedłużających się zaparć w ciąży?
Od zgagi, wzdęć, złego samopoczucia, uczucia pełności, odbijania, poprzez skurcze macicy, dodatkowe skurcze macicy, które mogą prowadzić do skracania się szyjki i do rozwierania. Ryzykujemy wtedy porodem przedwczesnym, leki przeciwskurczowe, pobyt na oddziale, wszystko przez to, że stolec jest raz na tydzień. Często jak rozmawiam z ciężarnymi, mówią mi, że stolec jest raz na tydzień, ona bierze leki rozkurczowe, żeby macica się nie kurczyła. Doprowadziliśmy do tego, że stolec jest raz dziennie, nie musiała brać leków.